Siemaneczko. Ja jestem riplix Games. Dzisiaj pogramy sobie w W R C trzy F I A World Rally Championship. Nie ma co przedłużać, zaczynamy. Gra już nie jest nowa, ale muszę powiedzieć, że doznania są nadal ciekawe. Gra nadal jest ciekawa. Wszystko się nagrywa? Nagrywa się. Pominę wszystkie rzeczy. No to więc zaczynamy. Naciskamy Entera. Wybieramy ten tryb. Pojedynczy odcinek. W R C. I będzie ten Citroen. Hihi, Citroen. Mówi się. Riplix, naucz się mówić. Hihi. To wszystko jest moim zdaniem w porządku z tą grą. Ale może wy uważacie odwrotnie. O, start. <laughs> Mm, dobra. W S A D.
Go!
Prosta zasada. W S A D.
You okay?
Ale tu się... Ale tu jeździ. Poczekajcie. No naprawdę. Jest hard. Jest hard. Muszę wam powiedzieć. Jest hard. Mam dobry mikrofon, ale można sobie jakąś taką broń. No bo muszę sobie wręczyć, to nie wiem. Jest trochę słaby. Kurczę, no ale jeździ nie mogę. Ja to nauczę się jeździć,
Left back. The brakes are shot, be careful. Whoa.
W tempie to ty się nie nauczysz jeździć. Błagam.
That's risky.
No co jest?
Then left two and sixty into left, okay? The engine's taking a real battering.
No to więc jedziemy. O, kurczę. Brawo. Dobra, to ja już kończę ten rajd. Oczywiście zostawcie subika, lajeczka i napiszcie hashtag W R C trzy.